Cześć widzowie, dzisiaj gramy w Minecrafta. Gramy na serwerach, które upadły. W sensie, wiecie, kiedyś mieli dużo graczy, były naprawdę topowe serwery, a teraz nie wiem w sumie, co się z nimi dzieje. Słuch zaginął, nikt nie gra. Właśnie coś takiego zobaczymy. Ja pamiętam kilka serwerów, jak byłem mały, grałem na przykład na takim Jaś M C czy coś w tym stylu i zobaczymy właśnie, jak te serwery teraz wyglądają, czyli w dwa tysiące dwudziestym drugim. Ale na samym początku pamiętajcie widzowie, zostawcie lajka, zostawcie suba, pięć ostatnich subskrybentów, jeśli chcecie tutaj znaleźć, zostaw suba. No oczywiście top jeden serwer, który upadł, no to y, mój serwer king m c kropka p l, One Block Anarchia, Mega Dropbox, no i nawet y, Survival jeden dziewiętnaście z błędem jakimś. Dobra, pierwszy serwer, tak jak mówię widzowie, y, Jaś M C. Musimy zobaczyć, co się w ogóle dzieje z tym serwerem, czy on działa. Connecting, połączyło mnie. Ja pierdzielę widzowie, naprawdę, na Jasie M C to ja grałem, kurczę, mając chyba z dziesięć latek. Nawet mam odcinek na kanale takim, miałem kanał kiedyś i nagrywałem tam, no i nieważne, miałem tam chyba z dziewięć lat. I co to jest? Tobiko? Co to za tryb Tobiko? Ile tu jest w ogóle ludzi? Nie no, jakaś mrówcia U W. Nie, dobra, nie, wytniesz to, wytniesz to, nie powiedziałem tego. No nie wiem widzowie, coś tu jest, ktoś tu chyba coś gra, chociaż nie wiem, z pięćdziesiąt osób jest, jest Skyblock, nowość, czterech graczy online. W ogóle nie wiem, możecie napisać, co się stało z Jasiem M C, dlaczego tak ten serwer właśnie poszedł w dół w sumie. Nie wiem, zagrajmy na lajciku, nie wiem, co to jest lajcik w ogóle w Minecrafcie, ale okej, tu są jakieś craftingi dziwne, elytry. Chyba lajcik to jest po prostu jakiś survival, tak mi się wydaje, że to jest po prostu survival i to jest tryb, który jest najpopularniejszy tutaj, lajcik. No chyba tak widzowie, to jest survival. Dobra, survivala grać nie będę, chociaż tu mam jakieś zero lightów. Nie mam pojęcia to, na czym to polega w sumie. Zapytam, co to lighty? A, nie mogę nawet pisać. trzydzieści minut <laughs> muszę spędzić na serwerze, żeby się dowiedzieć, co to są lighty. Nie wiem, widzowie, możecie napisać w komentarzu, jak ktoś wie. Slash lobby. Jeszcze jakiś trybik tutaj na Jasiem C będzie? Nie no, nawet tu jakiś V I P jest. Łocie panie, musi być bogaty. Party, piętnaście osób online. Party to ja chyba pamiętam. Kurde, jakie śmieszne, śmieszna mapa. Nie, ładnie to wygląda. Oha, jest jedna gierka, na której jest trzynaście osób i musi być pięćdziesiąt, żeby to wystartowało. Trochę dużo. O nie, to za trzy minuty tutaj rusza dopiero? Czy o co chodzi? Nie no, ludzie coś tam robią chyba. Ha, bo to można chyba dołączyć w każdej chwili po prostu i na inną minigrę. No dobra, no to ja sobie poczekam te dwie minutki i tyle. O dobra, dołączyło mnie, to chyba jakiś wyścig jest, nie wiem, tu się ludzie tak zbierają. Chyba się będziemy ścigać, dobra. Za pięć sekund starcik, zabawa się zacznie. Nie mam pojęcia do, dosłownie co to za tryb, ale wydaje się fajny. Aha, dobra, aha, dobra, już, już, już rozumiem, już rozumiem. Chyba muszę po prostu, oj, stop, okej, dobra. Ej, fajne, bardzo spoko tryb, nie wiem dlaczego tutaj tak mało ludzi gra. Co się stało z tym serwerem? Ja pamiętam naprawdę, jak Jaś M C to był totalny, kurde, topowy serwer. He, nie wiem, ja się wciągnąłem trochę, powiem wam szczerze. To nie takie proste jest w sumie. Ogólnie widzowie, warto powiedzieć, że ten pomysł na filmik to widziałem u Zenciaka, który właśnie nagrał coś bardzo podobnego. No i pomyślałem, kurde, że takich serwerów było więcej. No niestety, ukończyłem to, nie wiem, na ósmym miejscu. Dobra, ja chcę jeszcze jedną jakąś grę. Ja pierdzielę, jakie fajne mapki tu są. Ej, ten serwer jest naprawdę spoko. Dlaczego tu jest tak mało ludzi? I że to jest Jaś M C, to serwer był Jasia Dąbrowskiego, tak? Ja pierdziu, na koniach się ścigamy, dobra, petarda. A dlaczego ich koń jest szybszy od moich? Dlaczego oni jakoś szybciej biegną? Nie rozumiem tego za bardzo. Ja muszę coś klikać? A, chyba tak, chyba się spację trzyma. No mi się wydaje. No dobra, to akurat jest jakiś prosty tryb, tak? No, no tutaj się nie da chyba wywalić. Co, ktoś za mną biegnie? Biegną jakieś chłopy za mną. Nie, bardzo spoko, bardzo spoko yy, trybik. I serwer też. Nie wiem, czemu upadł. Jasmc uważam, yy, spoko jest, no. Ja na pewno mam ogromny sentyment. I nie rozumiem, dlaczego ich konie są szybsze od moich. Ja nie potrafię chyba biegać na koniu w takim razie. Na sto procent się coś, coś trzeba trzymać, jakiś guzik, yy, biegnąc na koniu. Ja niestety nie wiem, jaki ten guzik. No i szóste miejsce. No niestety, niestety. Dobra widzowie, idziemy na inny serwer niż Jaś M C. Ej, fajny to jest ten tryb, fajny. Może zrobię na swoim serwie. Yy, kolejnym serwerem jest MySG. To był serwer Blowka, jak dobrze pamiętam. I na nich jedyne co grałem to Survival Gamesy. To była taka mapa, pamiętam, dżunglowa. Yy, takie tabliczki były. Dobra, nieważne, no, zobaczymy, wejdźmy. Ile tu ludzi w ogóle gra? Czy ktoś tu w ogóle gra? Dobra, no jestem zalogowany. Mamy Build Battle, H and S. A, to jest chyba Hide and Seek. Nie wiem, czy to jest to, chyba tak. Cave Warsy, Sky Warsy, S C B, W D. Co to są za skróty? Przecież kurde, jak można wiedzieć, co to są W D? Nie mam pojęcia, co to są W D. Nie wiem, no ale ja już widzę, widzowie, że ten serwer jest po prostu brzydki, jest źle zrobiony. No zobaczcie to. Tu nawet nie ma, są Steve'y same te postacie. Tutaj nic się nie dzieje, to... A ile w ogóle ludzi na tym gra? A, dwanaście. Nie, pięć. pięć osób gra na serwerze MySG, na serwerze Blowka, rozumiecie, o co chodzi? W sobotę, w wakacje. Ten serwer totalnie upadł. Tak samo jak co do Jasia, możecie napisać, jak to się stało, że tutaj nikt nie gra. No my nawet żadnej gierki nie zagramy, widzowie, no bo tutaj totalnie nikogo nie ma. S C B, Supercraft Bra... Kurde, nie wiem. Chyba pamiętam ten tryb. Ten tryb musiał być taki, że było się jakimiś tam mobami, które miały różne umiejętności, tak mi się wydaje. O, komenda lobby nie działa. Czekaj, no ja muszę zobaczyć na pewno te y, Survival Gamesy. Survival Gamesy muszę zobaczyć, no bo jak to będzie ta sama mapa, to aż się zaśmieję. Tylko tego już nie ma. Menu teleportacji. S C B na S C B na dwie osoby. Klasyczne S G. O, oni w ogóle tu... Ja tu mam statystyki rozegrane. Cztery gry zagrałem na tym serwerze. Oni tego spawna to chyba nie zmienili od, kurde, dziesięciu lat. Ja jestem pewny, że ten spawn jest starszy od niektórych widzów na tym odcinku, nie? <laughs> Na pewno, no nie wiem. Naprawdę, nie rozumiem. Jest to taka dobra domena, w sensie nazwa serwera, każdy to pamięta, jakby zna. Ogromny sentyment i serwer jest po prostu zaniedbany. Nie, widzowie, no na tym nawet nie zagramy, na tym nawet nie zagramy, no. Na Jasiu było fajnie, M S G totalna klapa. Chciałem jeszcze zobaczyć, jak tam serwery typu Vertez kropka p l, Minecrafci, takie serwery, wiecie, bardzo stare, ale widzę, że totalnie nie działają, są wyłączone, więc no dobrze, że chociaż ten Jaś i Cube Game, w sensie Cube Game, MySG działa, nie? Kurde, no nie mam pomysłu jeszcze, jakie serwery były. Brodaci? Coś takiego chyba, brodaci kropka net, coś takiego chyba pamiętam. O, tu gra osiemdziesiąt osób, no to to jest, kurde, już jakiś większy serwer, który jako tako żyje, na, jak na swój staż wieloletni. Okej. I co my tutaj mamy? Aha, ja mam login in, ja tu nie grałem, jakoś nie pamiętam.
Swojego hasła, nie wiem o co chodzi, czemu muszę się logować? Ktoś mi się chyba zalogował. Nie wiem, dlaczego mając Minecrafta Premium muszę wpisać login, nie czaję tego, czekajcie, zmienię sobie konto. Okej, dobra, jestem już na innym koncie i co my tu mamy? Dobra, tu jakieś tabliczki jak w dwa tysiące dziesiątym roku. Jakiś parkour, jakieś, co to są włosy? Włosy na survival, włosy, nie wiem o co chodzi, ale okej, dobra, survivale, easy, kolonia, co to jest kolonia? Twoje statystyki na zabijanie zwierząt. Ha, rozumiem, rozumiem. Nie, nie, rozumiem, że na tym trybie jestem totalnie sam, nikogo tu nie ma, gdzie jest reszta osób? Nie wiem, może jest jakiś tryb, który jest po prostu najpopularniejszy, nie? Ale to widać, ten serwer jest po prostu niegrywalny. Za każde wpisanie wpisanego, nie wiem, lobby musisz się logować wszędzie cały czas. Dobra, szczerze, nie chcę mi się tu w ogóle nawet grać. E, ten średni, nie? No widzowie, no jedyny serwer, który naprawdę zrobił na mnie fajne wrażenie, no to jest jasmc. jasmc, nie, no nie, może dlatego, że naprawdę tyle czasu spędziłem na tym serwerze. Ja tam pamiętam, jak nagrywałem te filmiki, wszystko, nawet dziewczynę poderwałem na Jasiu. <laughs> Piękne czasy. E, no to co widzowie, no dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Jeśli chcecie więcej takich filmów, piszcie w komentarzu. E, na pewno nagramy, nie? Naprawdę, spoko się, fajnie. Fajnie się odwiedzało takie stare serwery. Naprawdę, no. Tryb party, giga, giga, spoko. Na razie, e, dzięki, elo. O, ktoś chyba pisze. Mara Baconiara X D. Co? A, <laughs> nawet napisać nie mogę, zapomniałem. Eluwa.
Siema, ogólnie tutaj montażysta Kampera yy, i Kamperr zapomniał powiedzieć, że w momencie, gdy to oglądacie, wystartował nowy tryb na KingMC. Jest to Survival jeden dziewiętnaście, bardzo fajny tryb, zapraszam, yy, siema.